Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku nie będziemy próżnować i od razu po ściętym jęczmieniu będę rozsiewał wapno i rozsieję rozsiewaczem grykę. Tutaj mam jeszcze ten, o, Atrigran, Nordkalt Atrigran magnezowy. A jak ona pięknie pachnie. Podoba mi się, jak ona pachnie. Więc tonę sobie rozsieję. Tu jeszcze mi saletrosan został jakiś. Tu jeszcze mi trochę zostało. Ale to nic, to się przyda. To się przyda, to się nie zmarnowało, to suchutkie wapno. Dobra, tato już jedzie, zaraz ładujemy. Dobra. Dobra. Dobra, ruszamy. Nie ma tego nawozu. Nie ma tego nawozu w tej aplikacji. Nie wiem, jak to będzie się rozsiewało. Przyjadę może szybciej. Nie, może za szybko. I tak na oko ustawiłem na tych zasuwach na 200. Wyżej jeszcze przyjadę kilka razy. No i tak, jaka strategia nawozowa tutaj na to pole? Więc chcę tutaj zasiać rzepak. Chcę zasiać rzepak i tutaj, jak wiecie, ja zastosuję zazwyczaj co roku takie wapno. I tutaj wysypuję jego 300 kg. I chyba że jakąś nową dzierżawę mam albo jakieś nowe pole, no to dam w pierwszym roku 500 kg takiego wapna.
No i tak, i tutaj już NPK nie będę dawał, znaczy NPK, ja w tym roku mam kupiony Holist, PK, więc tutaj nie będę dawał, bo wiem, że tutaj ładnie wynawożone, tutaj próbę, to też jest dzierżawa, ale taka pewna i tutaj próby robiłem glebowe, więc tutaj wszystko jest ładnie, na fajnym poziomie są zasobności, więc dam tego wapna. No i oczywiście jakiś azot pod rzepak i zobaczymy, najwyżej na wiosnę da się jakąś sól potasową albo coś. Więc tak to wygląda. No i zasieję tu jeszcze tą grykę i zrobię to talerzówką. Ale piecze jest. Tak piecze, tak gorąco. Fajnie ta słoma już siadła, widać. Tutaj na poprzeczce więcej, bo tutaj zawracałem, jeździłem i ono się sypało. Więc tutaj na poprzeczce więcej tej słomy. O, widać, coś tam się sypie, to nie jest tak biednie. No i mam zamiar tutaj wcześniej posiać ten rzepak. Przed robotą. Znaczy no, mam pole już, można powiedzieć, gotowe pod rzepak, zebrane. To nie jest pole z pszenicą, więc może uda mi się wcześniej tutaj zasiać rzepak, bo będzie trochę w tym roku. Ale to nie dlatego, że jest cena, po prostu mi tak wychodzi. Wychodzi mi po polach. Ja już w tamtym roku wiedziałem, że jak wziąłem po prostu tamtą dzierżawę w Podhorcach, to tam już będzie rzepak. I tutaj mam nowe pole, co nie było rzepaku. To wyjdzie mi jakieś może około 20 hektarów rzepaku. Ale ja tak zawsze siałem 20 hektarów rzepaku, bo nie siałem kukurydzy i więc kukurydzą trochę sobie, kukurydzę jak zacząłem siać, więc trochę mi tego rzepaku wyszło mniej, ale dzierżawa mi doszła, więc akurat na przyszły sezon będzie trochę więcej tego rzepaku. Widzę, że mi chyba zabraknie, bo ostro ubywa, czy nie? A nie, bo to tylko jeszcze w tamto i z powrotem. Nie, dobrze jest. Nie panikujmy. Ile jadę? 12,5 na godzinę. 12,5 na godzinę.
O, więc tak. Teraz wyjdzie tutaj ścieżka, tylko tam wyjdzie pół ścieżka, więc pojadę o w ten sposób. Tak, po prawej stronie ścieżki, a tam pojadę też tak między ścieżkami, bo tu jest cztery ścieżki, tylko czwartą pryskam połową lancy. O, i myślę, że tak powinno być dobrze. No. No to jest to pole ze sznurkami. Mam nadzieję, że już ten rok będzie orka. Już w tamtym roku pod jęczmień fajnie szło tym agromaszem. Więc myślę, że w tym roku nie będzie jakichś tam większych problemów. Dobra. Zobaczymy jeszcze się podczas rozsiewu gryki. Mówię, ten przejazd chyba mi zabraknie, to trochę tutaj już w połowie pola przyspieszyłem na 15, więc to chyba za dużo otworzyłem tą zasuwę. Czy jeszcze się sypie to? No, ale chociaż dobrze, bo nie będę musiał jeździć Bóg wie ile razy. Szybka akcja i tyle. No, tu jeszcze widać się sypie. Więc sobie przejadę tutaj w poprzek pola. Żeby ono tam się... O, ta, o właśnie. O to mi chodziło. No chyba każdy tak robi na końcu, <laughs> jak w rozsiewaczu mało zostaje. W poprzek gdzieś przejechać, żeby on podskoczył i wysiało wszystko. No i chyba już nie ma, elegancko. Dobra. Sypie się? Nie, już się nie sypie. Dobra. Nasypałem już gryki, ale się zmachałem, gorąco jest tak, nie wiem, może trochę przydużo, ale znowu gryka lekka jest. I powiem wam, że pytacie, czy sucha, czy nie sucha. Powiem wam tak, średnio sucha i czuć ją taką stęchlizną, więc nie była dobrze dosuszona i co tu dużo mówić. Zobaczymy w sumie, czy coś z niej wyrośnie, nie? Czy to się opłacało, czy nie. Tutaj jest moja kukurydza, już wiechę wyrzuca. Widać kolby, ale jest tak sucho, jest taki skwar. Ja nie wiem co, nie wiem, czy to jest przerzadzona, bo ptaki przerzadziły mi ją, więc tutaj już nie przesiewałem. A czemu tu przyjechałem? Bo tylko tą część zasiałem.
Tamtą część dzierżawię. <clears throat> Nie, to D, na D pojadę. Tamtą część dzierżawię, to w sumie też, ale miałem tego nie siać. No ale zobaczcie, leży ugorem, no to raz przyjechałem opryskiwaczem, wracałem, to gdzieś tutaj trochę przejechałem. No ale ja nie mogę tak patrzeć, jak to tak chwastem zarasta, więc co ja zrobię? Od tamtej strony przyjadę i tą. Jakoś sieję, mam tą grykę, to przysypnę tej gryki tutaj i... O, tutaj nie zaleciało mi oprysku. O, tak to by wyglądało, zobaczcie. Więc będę robił talerzówko, to też i zrobię tutaj to talerzówko, ileż tutaj jest tego, a... No nie mogę patrzeć, że to tak zarasta, prawda? Dobra, będę jechał tak samo jak z wapnem. Nie chcę gdzieś tam do sąsiada tej gryki rzucać. I... Nawet jak tam gdzieś trochę nie będzie dosiane do miedzy, to nic się nie stanie, bo w sumie to i tak nie wiadomo, czy będzie z niej jakiś pożytek, bo tutaj pod rzepak, więc nie wiem nawet, czy nas... Nie no, myślę, że skiełkować może skiełkuje. Jak będzie deszcz oczywiście, bo jak nie będzie deszczu, to mogę sobie tylko narobić tym, że no po prostu ją sobie wrzucę do ziemi, prawda? I może gdzieś tam z czasem wychodzić. Będę z czasem gdzieś tam ją wyorywał pewnie, jak nie zejdzie, ale no mam nadzieję, że do tego czasu jakiś tam deszcz będzie i ona poschodzi sobie. Widać na słomie, że tam daleko leci, dolatuje do miedzy. No i coś tam jej trochę leci. No, nawet jak mi gdzieś tam zabraknie, to nic się nie stanie. A będę chociaż wiedział, no w sumie będę wiedział, nie wiem ile miałem, jaką miałem wagę, więc brakuje tego rozsiewacza z wagą. No ale to nic, może z czasem taki rozsiewacz z wagą u mnie zagości. Jak to mówią, małą łyżeczką. Tak, małą łyżeczką. I do celu. Nie wiem, to chyba za słabo leci, ale no spokojnie sobie jadę. Ile jadę? 12 na godzinę. O, chyba dolatuję, może nie tak w 100%, ale do rogu nie dosiejemy. O, tutaj też, żeby tam w fasolę nie poleciało. Ono jeszcze pewnie zdąży wyjść, ale nie, to w sumie do zbioru to... Do zbioru fasoli, no, miesiąc ponad, więc Lepiej tam niech nie brudzi tej fasoli. Słabo leci, widzę. Będę musiał chyba kilka razy przejechać. Za mało otworzone. I tak jest dużo, bo na 200 to mi się wydaje, że to jest duże otwarcie, duży otwór. Ale to nic. Między ścieżkami jeszcze przejadę i tyle. Może w sumie za dużo nasypałem jej, bo nie miałem. Ale myślę lepiej więcej, jak ma mi zabraknąć. A mam jej dużo, więc... O, tutaj przy słupie zostawiłem, bo to jest pszenica. A sorry, jaka ładna w tym roku. Nie, no tam dołek się zrobił, widzę. Widzicie, otwarcie klapy w tamtą stronę ma swoje plusy. Jest widno, dobrze widzę w tych okienkach, ile jest. Nawet tędy mogę się wychylić, też coś tam widzę. O, tu jest ścieżka. O, to pojedziemy już tą ścieżką. Albo nie, to też tak samo zrobimy. O. Bo jeszcze tam przez środek, a jeszcze dużo tej gryki jest, a muszę to wysiać, przecież nie zostawię tego w rozsiewaczu. Bo... A w sumie dlaczego nie mogę zostawić? Może mogę zostawić. Bo będę siał jeszcze poplony. Ale... Może wcześniej wapno będę siał? No właśnie, nie lubię czegoś zostawiać, bo nie no, nawozu to w ogóle nie zostawił. Ale nie lubię zostawiać czegoś w siewniku czy rozsiewaczu, bo... No bo później jest problem, prawda? Jak chcemy coś innego zasiać, rozsiać, no to co? Wtedy musiałbym zaczepić, pojechać gdzieś na pole i to wysiać, bo wybierać z tego... O, to już tutaj wysieję. Telefon. No, pusty rozsiewacz, elegancko wyszło. Zanim skończyłem rozmawiać, to skończyłem <laughs> rozsiewać. Przejechałem jeszcze dwa razy przez środek pola ponadplanowo i elegancko wyszło. Dobra, ja swój plan dzisiaj wykonałem dnia i jadę teraz gdzieś nad wodę trochę z dziećmi. Trzymajcie się, na razie, cześć!